Ktoś z was ma fajki?
Ja.
O. Ale ja nigdy nie paliłem.
Spokojnie, od jednego się nie uzależnisz.
Weź, wszystko będzie dobrze. Nie uzależnisz się, a tak czy siak będziesz czuł się dobrze po nim.
Spokojnie, jak zapalisz, to będziesz należał do naszej paczki.
Co wy, chłopaki, nie robimy tego. Igor wymięka, Igor wymięka. Ja wcale nie wymiękam. Jestem mądrzejszy od was. Co wy chcecie mieć raka?
Spokojnie, mówiłem, przecież się od jednego nie uzależnisz.
Nieprawda. Każdy papieros to jest droga do śmierci. Na pewno? Nie będę palił i wy też tego nie róbcie. Igor ma rację, papierosy to śmierć.
No, właśnie też tak sobie pomyślałem.
Chodźcie, idziemy.
No.